Patrzysz nie tylko na swoich fanów, ale również w obiektywy. Odsłaniamy gwiazdę klęcząc. Wielkie
Moje dzieciństwo muzyczne przypomina trochę amerykańskich chłopaków, którzy najpierw śpiewają w kościele, a później przechodzą coraz dalej. Ja prowadziłem nawet na gitarze i w harmonii prowadziłem dzieciaki, które ze mną śpiewały. Przyzwyczaiłem się w związku z tym do kierowania takim muzycznym zajściem, w którym biorę udział zawsze.
Występ w konkursie Śpiewać Każdy Może i ogólnopolskim młodzieżowym przeglądzie piosenki we Wrocławiu dał mu przepustkę do występu na 22. Krajowym Festiwalu Piosenki Polskiej w Opolu, gdzie w 85. za wykonanie piosenki Przyszli o zmroku otrzymał główną nagrodę imienia Anny Jantar. Kilka słów od artysty. Uważam, że to gwóźdź w pana życiorysie.
Też tak uważam, tym bardziej cieszę się, że rozgwiazdę ową odsłaniam w Opolu, ponieważ Opole dało mi przepustkę do Państwa wyobraźni i serca. Myślę, że to najważniejsze w dziejach każdego artysty. Dobrze wiem, nieprzypadkowo dziś to słyszysz. Nie, nie, dobrze wiem, nigdy nie było tu takiego jak ty. Na ziemi jest o niebo lepiej.